Natomiast rzeczywiście rozstrzyga się problem fundamentalny. Problem fundamentalny dla wszystkich rolników w Europie. Mianowicie problem, jakie będzie finansowanie tej polityki po roku 2013. Z polityką rolną jest pewien paradoks. Mianowicie, jeżeli się słucha różnych kręgów uczonych, opiniotwórczych, no to to jest polityka bardzo silnie krytykowana jako polityka XIX-XX wieku, a nie XXI wieku. Natomiast gdziekolwiek pojadę w Europie, to wszystkie parlamenty chcą rozmawiać wyłącznie o rolnictwie. Ten paradoks rozdwojenia pomiędzy wyjściem z mody, takiej umysłowo-intelektualnej mody, a jednocześnie wielkim zapotrzebowaniem na wsparcie istnienia obszarów wiejskich we współczesnej Europie. Bo myśmy sobie to podliczyli za rok 2009 dokładnie już, mianowicie to, co stanowi dopłata bezpośrednia i inne elementy wspierania rolnictwa w Unii Europejskiej, to jest średnio połowa dochodowości rolnika w dzisiejszej Europie. To był rok 2009, gdzie ceny w rolnictwie niesłychanie spadły i rzeczywiście spadła dochodowość rolnictwa. Ale bez wsparcia w tej postaci w gruncie rzeczy opustoszałyby tereny dużej części Francji, dużej części Hiszpanii, Niemiec. Nie tylko w Polsce byłyby problemy. To jest problem podtrzymania obszarów wiejskich i samowystarczalności żywnościowej całej Europy. Dlatego ta polityka przetrwa i po roku 2013 będzie finansowana jako zasadniczy filar europejskiego budżetu. W przypadku rolnictwa 77% wszystkiego, co się wydaje na rolnictwo, pochodzi z budżetu europejskiego. Tylko 20 parę procent to są dopłaty krajowe w różnych postaciach. I na tym polega ta dysproporcja, która czasami stwarza taką niewygodę atakowania rolnictwa jako polityki, która zajmuje zbyt dużo miejsca w budżecie europejskim. Zajmuje tyle miejsca, bo to jest polityka najbardziej wspólnotowa ze wszystkich polityk, jakie ma Unia Europejska. Wszystkie inne są narodowe i do tych narodowych dochodzi kawałek pieniędzy wydawanych z Brukseli. W tej chwili ta polityka ma zbyt wielkie różnice pomiędzy krajami. Nasza część Europy wybrała sobie jednolite dopłaty do hektara. Na zachodzie one są zróżnicowane wewnątrz jednego kraju w sposób bardzo, bardzo wyrazisty, ale różnice są ogromne i to jest zaszłość historyczna. Ja się posługuję zawsze przykładem krajów bałtyckich. Łotysze 95 euro do hektara, Estończycy, Litwini, z którymi na razie mamy na pieńku z paru różnych powodów, ale to nie jest na dzisiaj.
To jest 100-115 euro do hektara. Natomiast Belgowie, gdzie mieszkam aktualnie, 460 euro do hektara. Jest kilka krajów, które mają dopłaty powyżej 400 euro. Polski rolnik to jest ponad 200 euro do hektara. Nie wygląda to najgorzej, szczerze mówiąc. Jest to blisko unijnej średniej. Poniżej nas są na przykład rolnicy Wielkiej Brytanii i Portugalii czy Finlandii. No, zdaje się, że Finlandia to ma troszeczkę więcej. Natomiast no, to jest mniej więcej ten rejon. Więc te różnice nie idą tylko wschód-zachód, ale również na różne sposoby są zróżnicowane te dopłaty. Moim celem jest zasadnicze zmniejszenie tych różnic, czyli więcej dla wschodniej Europy.
Ale my jesteśmy nauczeni pewnym doświadczeniem, że jak czekamy, to ktoś nas zawsze może wykołować. Albo nie dotrzyma słowa, albo powie, że Unia na to nie pozwala, albo jest dżentelmenem i po prostu nic nie robi. Ja bym chciał konkretnych rozwiązań ze wsparcia ze strony kraju, że na rozregulowane rynki wieprzowiny obecnie, zboża, będzie natychmiastowa reakcja jakaś, a nie tylko słowa. Dla nas się zawsze liczą czyny. Ja pojadę w pole, zaorzę kawałek ziemi, zasieję, czekam, że coś urośnie. Mam nadzieję, że jeszcze Bozia pozwoli. No ale w tym momencie patrzę się, paliwo 5 zł. Można powiedzieć, że Polska stała się takim pięciozłotkiem. Wszystko po 5 zł zaczyna być. Cukier 5 zł, no 6 słyszę. No. Miało być, ta reforma miała być super. Okazała się wielkim niewypałem. U nas fabryki zrównano z ziemią, żeby nie odtworzyć tej produkcji w razie czego cukru. Tak reforma przedstawiała to, tak wykazywała. Inni potrafili jakoś zachować. Część sprzedała, poszła do swoich krajów, tak jak Anglicy, ale sprzedała nie Polakom, polską fabrykę na naszej ziemi, sprzedała Niemcom. Tu właśnie jest pytanie, czy my mamy dbać o Unię Europejską, czy najpierw o własny kraj? Unia jest pewną wspólnotą równych szans, moim zdaniem. Ale te szanse nie są równe dla nas, rolników tutaj w Polsce, bo środki do produkcji kosztują tyle samo, co w Niemczech. Nawozy nawet w zeszłym roku były tańsze w Niemczech niż w Polsce, azotowe. A to są fabryki Skarbu Państwa. Dało przyzwolenie na nieuzasadnione rośnięcie tych cen w górę. Także teraz saletra 130 zł tona, 300 metr, przepraszam.
To dla nas, jako rolników, patrzenie w przyszłość jest pod wielkim znakiem zapytania. Czy ta Polska doczeka tego zapotrzebowania na żywność, co pan minister powiedział, w granicach 70% będzie zwiększona potrzeba zaopatrzenia w żywność. Czy my na tej ziemi będziemy jeszcze tą żywność produkować? My Polacy. Bo za parę lat będzie wykupywana ziemia polska przez niepolski kapitał. Ja się pytam, czy ktoś z nas we Francji kupi hektar, dwa ziemi. Też jest tam uwolniona sprzedaż tej ziemi. Ale są takie zabezpieczenia, które nie pozwalają za wiele kupić. Działkę może małą, tak.
Cieszy mnie zapowiedź, że nasz komisarz mówi o tym, że wspólna polityka rolna jest niezagrożona i że budżet będzie nie mniejszy jak w tej chwili. Ale chcę wyraźnie podkreślić. Polska, panie komisarzu, ja słyszałem, że dla całej Europy, nie tylko dla Polaków. Natomiast chcę wyraźnie powiedzieć, że Polska ma pełne prawo domagać się głębokiej reformy wspólnej polityki rolnej, reformy, która z polityki niesprawiedliwej, bo jednak dzisiaj podstawowe źródło zakłócania konkurencyjności na jednolitym rynku to jest właśnie wspólna polityka rolna. To jest system płatności. Z polityki niesprawiedliwej, z polityki defensywnej, bo jednak polityki nastawionej na płacenie za gotowość produkcyjną, stanie się polityką nowoczesną, sprawiedliwą i polityką rozwojową. Potrzeby żywnościowe świata rosną w coraz szybszym tempie. Za 20 lat trzeba będzie żywności o 70% więcej. I nie może być tak, że Europa przez kolejne 7 lat będzie stosowała politykę ostatnich lat 14, a więc ograniczania produkcji. Nie może powtórzyć się w Europie kolejna reforma cukru, kiedy Europa staje się rynkiem deficytowym. A przecież mamy potencjał w Europie i w Polsce, gdzie moglibyśmy być producentem nadwyżkowym. To prawda, jako ministrowie rolnictwa często się spotykamy, często dyskutujemy, ale dzisiaj potrzebuję także pomocy pana komisarza, potrzebuję pomocy panów profesorów, ekonomistów. Dzisiaj trzeba starej Europie powiedzieć. Rozszerzenie, jakie dokonało się, dokonało się naprawdę niewielkimi kosztami. Ile dzisiaj z poszerzenia rynku zyskują także stare państwa unijne? To łatwo policzyć. To trzeba im także przypomnieć, bo to nie jest kwestia tylko budżetu na kolejny rok. To jest kwestia rozwoju gospodarczego, harmonijnego rozwoju całej Europy. I jeśli dzisiaj Francuzi sugerują mi, że nie domagajcie się w tych nowych, biedniejszych państwach porównalnego poziomu płatności czy obiektywnych kryteriów, bo my się nie zgodzimy jako bogaci, żeby dawać dla biednych, to ja odpowiadam, to może nie godźcie się również korzystać z naszego rynku.
To z tych 100 miliardów, o których wcześniej wspomniałem, co najmniej połowa została wydana na zakup maszyn, urządzeń i na inwestycje, które realizują tamte państwa w Polsce. Więc to jest harmonijny rozwój i warto, żebyśmy w taki sposób do tego podchodzili. I chcę wyraźnie powiedzieć, że z miesiąca na miesiąc, z tygodnia na tydzień, kiedy zwracamy uwagę starym państwom Unii Europejskiej, powoli ich świadomość przekształca się. Jeszcze 2 lata temu przy przeglądzie wspólnej polityki rolnej nie było żadnej mowy o tym, żeby zapisać konieczność wyrównania poziomów płatności. W miniony czwartek po raz pierwszy także stare państwa unijne zgodziły się, żeby do komunikatu prezydencji węgierskiej wpisać konieczność odchodzenia od historycznych tytułów do płatności na rzecz wypracowania kryteriów obiektywnych. Bez odejścia od historycznych tytułów do płatności, bez ustalenia obiektywnych, prostych kryteriów nie ma mowy o tym, żebyśmy mieli nowoczesną wspólną politykę rolną i nie ma mowy o tym, żebyśmy doprowadzili do wyrównania poziomów płatności. Szanowni Państwo, rolnictwo europejskie jest bardzo różnorodne. Rolnictwo polskie jest bardzo różnorodne. Dlatego dzisiaj też nie możemy przykładać jednego schematu dla wszystkich tych rolnictw. Stąd też dzisiaj trzeba w mojej ocenie dla potrzeb przyszłej wspólnej polityki rolnej dokonać takiego zasadniczego rozdziału. Pierwsze to mikrorynek, rynek ten bardzo lokalny i produkcja na potrzeby tuż blisko, wokół gospodarstwa, na obszarze gminy, na obszarze powiatu. To jest szansa dla małych gospodarstw, gdzie nie tylko wyprodukowanie surowca, ale także przetworzenie produktu i dostarczenie bezpośrednio do konsumenta może być szansą pozyskania dodatkowych dochodów. Dziś nie ma potrzeby, żeby ten, kto mieszka 30 km od Bydgoszczy na wsi, jeździł do pracy do Bydgoszczy i z Bydgoszczy wracał z marchewką, kiełbasą czy serem, mlekiem do swojego domu. To tam na miejscu. Rolnicy powinni przetworzyć, przygotować gotowy produkt, wstawić mu do lodówki na ganku i odebrać należną zapłatę. I to będziemy robić. To także szansa na sprzedaż bezpośrednio w ramach mojego rynku, gdzie będziemy odnawiali możliwości budowy rynków w miastach po to, żeby na tych rynkach rolnicy mogli sami bezpośrednio swoje produkty sprzedawać. Drugi obszar to jest obszar lokalny województwa, kilku województw, w przypadku mniejszych państw państwa. Tam potrzebna jest grupa producencka, tam potrzebne są małe i średnie przedsiębiorstwa, po to, żeby można było w ramach takich lokalnych właśnie organizacji i lokalnego Współuczestniczenia w tym wszystkim, przygotowywać produkty i uczestniczyć w większym stopniu jako rolnicy i przetwórcy w całym tym łańcuchu sprzedaży i w korzyściach, jakie z tytułu produkcji żywności rynek wytwarza. I trzeci element, myślę, to jest właśnie element tego rynku globalnego, tego rynku europejskiego, światowego, gdzie przed chwilą zwróciłem uwagę na to, jak rozwija się polski eksport. My w ciągu zaledwie 4 lat zwiększyliśmy wartość eksportu artykułów rolno-żywnościowych o prawie 40%. To jest to, co dzieje się na co dzień, czego tak sami niekoniecznie doświadczamy. W tej chwili rozpoczynamy całą procedurę uruchamiania możliwości sprzedaży także na kraje arabskie. To, co nam wspólnie potrzebne, to jeszcze razem budowanie polskiej marki, produktu z polską marką. My kiedyś próbowaliśmy w Polsce szukać symboli, szukać znaków. Był to znak Polska Dobra Żywność, przekształcony po wejściu do Unii Europejskiej w Poznaj Dobrą Żywność, ale myślę, że takim dobrym polskim znakiem, dobrym polskim symbolem może być polskie, smaczne, najlepsze na świecie jabłko. I kiedy tym jabłkiem robiliśmy prezentację polskiej żywności w Niemczech, to dziś widać wyraźnie, że po targach Grüne Woche także niemieckie sieci handlowe zaczynają interesować się naszym produktem. Więc wydaje mi się, że jeśli z przedsiębiorcami, z przetwórcami, z organizacjami branżowymi porozumiemy się co do symbolu, co do sposobu prezentacji naszego produktu, to ja o przyszłość polskiego rolnictwa jestem spokojny.